Self-publishing. Co sądzę na temat self-publishingu? Muszę powiedzieć, że pewne doświadczenie, jeśli chodzi o tę formę wydawania, mam. Coś tam na ten temat wiem. Wszystko, co teraz powiem, opiera się na moim doświadczeniu. Z ładnych kilku lat tak naprawdę i wydania też na pewno co najmniej kilku książek. Co o tym sądzę? Są powieści i jakieś poradniki, książki wydane pod pseudonimem, e-booki, książki papierowe, audiobook, nawet jakieś eksperymenty z hipertekstem i tego typu zabawy literaturą. Jawi się autor jako takie cudowne narzędzie do wydania swojej książki. I w sumie słusznie, dlatego że self-publishing ma szereg niezaprzeczalnych zalet. Nie ogranicza, nie narzuca, nie przeszkadza. Może początkowo nieco kosztować, szczególnie w przypadku wydania w edycji papierowej, bo za pewne rzeczy trzeba zapłacić. No to jednak lwia część z tego, co czytelnik ostatecznie za tę książkę zapłacił, trafia do autora, a nie do wydawcy, dystrybutora, księgarza, jakiegoś pośrednika, z którym autor samodzielny, self-publisher, nie współpracuje albo współpracuje w ograniczonym zakresie. To trudniejsza droga wydawnicza od wydania z wydawcą, moim zdaniem, niesie ze sobą pewne konsekwencje. One są tym większe, im autor ma mniejsze doświadczenie wydawnicze i pisarskie. I te koszty mogą być znaczne, jeśli to będzie wydanie papierowe w dużym nakładzie i powiedzmy, że z kolorową okładką. I wiem, że autorzy traktują te pieniądze jako inwestycje, która długofalowo albo krótkofalowo powinna się zwrócić. To realia rozczarowują. I rozczarują prawie na pewno, dlatego że istnieje naprawdę niewielkie prawdopodobieństwo, że uda się powtórzyć sukces jakiegokolwiek samodzielnie publikującego autora. Tym bardziej u nas, w Polsce. Nie żyjemy w końcu w Ameryce. I to prawdopodobieństwo jest naprawdę bardzo małe. No ale przecież są ludzie, którzy gdzieś podobno trafili szóstkę w totka. Tego oczywiście wszystkim życzę. Ale w pewnych sytuacjach, i to trzeba sobie powiedzieć, self-publishing ma jednak sens.